Dobra, lecimy na górę. Hop, hop. Opa. O kurde. Chłopaki. Jeszcze tam poszli. Źle. Panowie! Warto czy nie warto? Idę za tym. Mam nadzieję, że mi nie robią. O! Konia. Nie wiem.
Zeszliśmy tam
No.
O cholera. Tu nie próbuj, chodź.
Nie no, spoko. Czekaj moment.
Ale nie, ja to wieje. Ja ci pokażę, gdzie my weszliśmy, tam jest bezpiecznie.
Dobra.
Stanę tam.
O, faktycznie. O! Poszło. O! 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 Generalnie na koniec dnia spoko. Nieważne gdzie, ważne z kim, aczkolwiek trzeba zwrócić uwagę na to, iż na takich wyspach jak Cypr temperatura 20 stopni brzmi dobrze, ale odczuwalna jest niższa i robi to różnicę. Amen. O!
Patrz, nawet dostałeś tutorial.
Coral Bay. Coral Bay Beach. Faktycznie. Nice. Widziałeś? Widziałeś takie rzeczy? Opa. O. O. O.
I tędy jest niby bezpieczniej. Ho. Dobra, Michał. No i takiej wody szukaliśmy. No właśnie do Denisa. A to nic.
Chodź, kochany.
Podtrzymaj mi. W sensie go.
Mam.
Ale tam fajnie wieje na końcu.
No.
Jak tu wejść?
Tutaj.
Serio, serio, tędy złap się.
No tu stawiasz, pan przed chwilą wchodził, miałeś darmowy tutorial.
Zobacz, tu wyżej.
Tu złap się wyżej, o.
O, dokładnie.
Zaprzyj się lew prawą i cyk. Widzisz? Nic prostszego.
Ja zejdę, to wam zrobię zdjęcie, jak stoicie na końcu.
O!
Zobacz. Masz.
Mm.
Tam na końcu tak wieje, wije.
A dzisiaj mamy kulturalny dzień.
Najwyżej to może być tam wziąć. Nawet łatwo.
Poniżej 10 minut na zero. Cały dzień jest w sosie, więc chyba nie można jakoś się wyrazić. Już być. Co mam nagrać? Ta. Ja pier... No.
GoPro.
Zanurzyć się w wodzie?
Nie, tak to jest.
No fajnie, fajnie. Nazwiemy ją skała.
Nie wiem.
Skała.
Nie mam moich charakteru.
Skała. Właśnie trochę wieje.
Już się żegnamy.